Hej widzowie, mam na imię Krzyś i dzisiaj w tym dzisiejszym odcinku będziemy mówić o VHS-ie, o kasecie magnetofonowej, o DVD i będziemy mierzyć, jaką mają długość i szerokość. Zapraszam do oglądania. Dzisiejszy filmik jest podzielony na dwie kategorie: kasety oraz płyty. Więc dzisiaj przechodzimy do kaset. Teraz przechodzimy do kaset, przepraszam. To jest VHS, oto. To jest nostalgiczny format i retro format wideo, które były zapisywane na kasetach wideo na specjalnej taśmie magnetycznej. Pierwsze VHS było wprowadzone w 1976 roku przez firmę JVC w Japonii. Dokładnie 9 września 1976 roku. O, tak wygląda kaseta. Tak wygląda od góry. Tak wygląda od boku. Tak wygląda od boku. Tutaj widać dzióbek. Naciskamy go. O. I tutaj widoczna jest taśma. A po co ten dzióbek? To było kiedyś mówiono, że sprawdzano, czy ta oto rolka jest metalowa, czy akurat plastikowa. A tak wygląda, o, tutaj. Więc to jest klasyczny format w latach 70. i 90. Tak się wkładało kiedyś kasety do specjalnych urządzeń zwanych magnetowidami. A tutaj jest zapisana podróż do Austrii i do Niemiec. Czyli taka geograficzna podróż nagrana na kasecie. To jest magnetowid. Magnetowid to jest firmy Sharp VC MH711 Showview VPS. Cztery głowice Hi-Fi Stereo, to chodzi o jakość dźwięku, tak wygląda środek. No, widać tutaj tę taśmę, głowicę, wszystkie tam czujniki i o tutaj, no. O. To robi to, że... A tutaj? No to odwraca taśmę. I kasetę. I tutaj o też szpulę odwraca. To jest kaseta magnetofonowa. To jest akurat firmy TTK D60. Ja sobie Ja sobie tutaj <laughs> zapisałem muzykę piórem swoim. Ale tak się nie wkładało kiedyś, o. Nie róbcie tego w domu. Bo kasety audio były wkładane do magnetofonu. Magnetofony to są takie urządzenia, które działają na podobnej zasadzie jak magnetowy, tylko zamiast wideo jest dźwięk. Więc magnetofony były w tamtych czasach popularne. A pierwszą kasetę magnetofonową wynalazł je Philips w 1963 roku. To jest strona A. Tak wygląda. A to strona D. To jest model TTK Normal Bayer 120 US EQ D60. I tylko było zapisywany dźwięk. Tak wygląda góra. Na której jest widoczna taśma magnetyczna, której nie powinniście dotykać. Tak samo jest z VHS-em. No, żeby ochronić przed falami elektromagnetycznymi, w kasety VHS były wkładane w takie pudełka. I kasety magnetofonowe tak samo, tylko mniejsze bardziej. A teraz przechodzimy do płyt. To jest DVD. Akurat myślałem, że na Xboxie to CD, CD-ROM, a zaraz odpowiedź wam zaskoczy. Tak wygląda DVD. DVD ma taką zasadę działania, że odczytuje je laser i odczytuje wideo w kodzie binarowym, czyli 0, 1, 0, 1, 0, 1 i tak dalej. Jeżeli jest o, dziura 0, jeżeli ogląd 1. I na nim było zapisywane wideo. A to jest przykład na przykład filmu pod tytułem Deszczowa piosenka z 1952 roku. Trzy, czekaj. No faktycznie. I to jest przez Warner Bros. Brothers. Warner Bros. Dobrze. I to jest DVD wideo. Więc czy FIFA, czy gry na Xboxie to DVD? Tak, to DVD. Tu też jest DVD. Były zapisywane na nim gry na Xboxa. Na przykład na 360 i też na nowszych Xboxach. O. A to jest też DVD. O. O tutaj. Na boku jest zapisane dane. To jest akurat film DreamWorksa. O tak wygląda tył. Zapomniałem jeszcze o tutaj dodać. O tak wygląda tył. O tak, o tak. I jeszcze o tutaj. To z Panasonica tą kasetę służy do testowania, czy magnetowid działa, czy nie. Tak wygląda przód. Tak bok.
Tak tył. I tak kolejny bok. Czyli o. Tak samo jest tutaj. Tutaj. Akurat jakość dźwięku jest Dolby Digital. Tak samo też jest Dolby Digital. I tak samo też tutaj jest Dolby Digital. Ale na VHS-ach to były kiedyś zapisywane na liniach akurat. Zwykłe VHS-y do 240i, a Super VHS około 600 albo i 400. Ale wyszły takie odmiany VHS, takie jak DVHS, czyli Digital VHS, a SVHS to Super VHS. Jeszcze kompaktowe wersje na camcorder, czyli VHS-C. Weźmy sobie, o, wyobraźmy sobie, że to jest DVHS. Tym razem ścieżka dźwiękowa i jakość dźwięku do Dolby Digital. Czyli taka sama jakość obrazu jak na przykład DVD. Czekaj, włożę do opakowania z powrotem kasetę. I to jest kaseta dziwo firmy Sony. Czyli to jest Panasonic. A, mogą być inne. Więc dziękuję za oglądanie mojego filmiku i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.